Cześć kochani, witam wszystkie skorpionki, wszystkich skorpionsów w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Szczęśliwego lipca, moi drodzy. Mam nadzieję, że będzie to fajny, przyjemny miesiąc dla Was. Dzisiejsze czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy energie ogólne, zobaczymy, co ciekawego może się przydarzyć w najbliższym czasie. Później przejdziemy do czytania na miłość dla singli, potem na miłość dla osób już w relacjach, następnie praca, kariera, finanse, duch, emocje, a na samym końcu zrobimy czytanie Ty plus każdy znak zodiaku. E, moi drodzy, do każdej z tych części znajdziecie czasówkę. Oczywiście czasówka znajduje się w opisie, wystarczy, że go rozwiniecie i klikniecie w odpowiednie miejsce. Dodatkowo w opisie będzie również, e, będą różnego rodzaju linki do czytań z serii Wybierz Kartę, do czytania półrocznego, niedługo będzie czytanie na drugą połowę roku e, i też kontakt do mnie, jeżeli ktoś chciałby umówić się na rozkład prywatny, no to zapraszam do kontaktu mailowego bądź przez Instagrama. Możecie do mnie napisać wiadomość i jakoś się dogadamy. Dobrze, moi drodzy, ach i jeszcze tak, pamiętajcie, żeby sprawdzić swój znak księżycowy, swój ascendent, Wenus, nie tylko, nie tylko polegamy na znaku słonecznym, bo bardzo możliwe, że z racji tego, że czytanie jest ogólne, nie zarezonuje dla Waszego słońca, ale może zarezonować właśnie dla ascendentu, albo pod względem emocji na przykład dla księżyca, albo miłośnie dla Wenus. Także warto sobie posprawdzać te takie główne umiejscowienia w kosmogramie. Zresztą z taką właśnie intencją są robione te czytania, dlatego często mówię, że na przykład Skorpion, Słońce, Księżyc, ascendent i Wenus. To jest intencja dla tych właśnie umiejscowień w mm, Waszym kosmogramie. E, dobrze, tyle jeżeli chodzi o wstęp. Wiecie, co macie robić. Przechodzimy do czytania z kart wyroczni. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy, jakie mamy wyrocznie dla Was na lipiec. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to karta bogactwa, dobrobytu. Mamy trzydzieści osiem, co daje nam jedenastkę. Jedenastki są to liczby anielskie, więc tutaj jeżeli widzicie gdzieś jedenastkę albo właśnie ciąg jedynek, to może być dobry znak. Może urodziliście się jedenastego albo nie wiem, macie trzydzieści osiem lat. Jest tutaj bardzo, bardzo dużo możliwości. No ale tak jak mówiłam, właśnie mamy, mamy pełnię. Zobaczcie, że też tutaj ta pełnia, pełnia właśnie księżyca może być bardzo ważna dla Was. To może być ten czas właśnie około pełni, może być takim mocno nabrzmiałym, naenergetyzowanym czasem. Tak jak powiedziałam właśnie, mamy, y, mamy, nasze, masz, mamy nasz dobrobyt, to, że wszystko się układa, faktycznie czujecie, że jesteście w dobrym miejscu w swoim życiu. Mam wrażenie, że często dla, dla dużej części z Was może być to właśnie dobre miejsce, jeżeli chodzi o finanse, o karierę, to, że się faktycznie rozwijacie I naprawdę możecie czerpać taką pełną chochlą z tego kociołka mm, dobrobytu. I to jest niesamowita sprawa, bo Wy naprawdę Was stać na wszystko, mimo tego, że możecie mieć ogrom wydatków, to też Wam zawsze coś w portfelu zostaje. Macie, jesteście na energii pieniądza, moi drodzy. To nie jest najwyższa częstotliwość energetyczna, ale to też jest bardzo, bardzo silna częstotliwość. Ja powiem Wam, że ja chyba też ostatnio, mimo tego, że Skorpiona nie mam w swoim kosmogramie w jakimś takim ważnym miejscu, ale też tak uważam, że właśnie cały czas jakaś praca, cały czas coś się dzieje, czuję się naprawdę taka dostymulowana. Bardzo możliwe, że i Wy też tak macie, że albo przyciągacie pieniążki, możecie spróbować zagrać w jakiegoś totka lub coś ten deseń. Ja nie popieram hazardu, ale no mamy tutaj dobrobyt, nie zdziwiłabym się, jakby chociażby jakaś mała wygrana się Wam trafiła. No ale to też może być dobrobyt emocjonalny, albo po prostu uczucie, że właśnie każdy z waszych, z waszej układanki, każdy puzelek z waszej układanki jest w odpowiednim miejscu, niczego nie wiecie, nie wpychacie na siłę, po prostu wszystko się tak naturalnie układa, jak wiecie, um, jak co, jak masełko na bułeczce. O, tak, tak to widzę w tej, w tej karcie. Także wszystko jest na swoim miejscu. Jest porządek, jest ład, jest skład, um, no i jest też takie bogactwo i emocjonalne, ale też i uczuciowe, odczuciowe, no i przede wszystkim, przede, może nie przede wszystkim, ale również właśnie takie dosłowne bogactwo, czyli kasa. No. <laughs> Dobra, odłożę tę kartę tutaj na bok. Mam nadzieję, że położę ją równo i zobaczymy, jaką mieliśmy drugą kartę. A tutaj mamy ducha wolności, a raczej... Mm, e, wiecie co, ja tutaj wcześniej przeczytałam, że to jest właśnie, e, że guilt, czyli jakby poczucie winy w jakiś tam sposób, a to jest gift, e, czyli, mm, czyli mamy tutaj właśnie dar wolności. To też jest niesamowite, to też jest, to też jest bogactwo, bo uważam, że wolność jest jednym z największych darów, jakie możemy, możemy otrzymać. I nie mówię tutaj o, nie wiem, że jestem singlem i tak dalej. Może część z Was jest, co jest super, ja też jestem, mm, ale, ale też właśnie taka wolność, nawet jak jesteście w relacji, że nie czujecie się tacy, mm, nie wiem, w żaden sposób, w żaden sposób przyciąg-, nie może nie przyciągnięci, ale tacy osaczeni, właśnie otoczeni przez kogoś, tylko tak, tak czujecie się wolno, tak czujecie się właśnie lekko. No i tutaj odrywamy się od jakichś rzeczy, które nas hamują. O, nawet od osób, które nas hamują. Mamy właśnie ten, te, rozwijamy te nasze skrzydła, właśnie mamy pełną wolność. I powiem Wam, że to mi się, akurat tu mi się przypomniała taka anegdotka z mojego życia, że kiedyś jak rozstałam się z jednym z moich um, eksów, powiedzmy, to właśnie kupiłam sobie bransoletkę z wisiorkiem właśnie motyla. Ta tutaj kobieta kojarzy mi się właśnie z motylem, z tymi rozpostartymi skrzydłami. No i właśnie chyba sobie coś tam wygrawerowałam pod tytułem, e, nie wiem, Be Free albo coś takiego, czy tam coś, coś w ten deseń. Nie pamiętam nawet, co na tej bransoletce było, bo to było tak dawno. Ale tak od razu sobie przypomniałam to właśnie podczas waszego, podczas waszego czytania, że właśnie jest ta wolność. Więc bardzo możliwe, że dla tych, którzy byli w toksycznej relacji, właśnie się z niej uwolnicie, a dla tych, którzy są w normalnej relacji, nie będziecie czuli się w żaden sposób uwiązani. Właśnie macie taką wolność, to, że możecie być naprawdę sobą, nie musicie się dostosowywać jakoś nie wiadomo jak. Oczywiście pójście na kompromis jest czymś absolutnie naturalnym, ale, ale to nie jest tak, że wy oddajecie wszystko, wszystkie swoje przekonania i tak dalej, żeby komuś było lepiej. Tu to działa naprawdę na zasadzie balansu. Dodatkowo, jeżeli chodzi o wolność, no to też ja czuję tutaj wyjazdy, spotkania, właśnie takie, chyba że nie jesteście ekstrawertykiem, no to też jest inna bajka, bo może czujecie się najlepiej właśnie w domu z, z nie wiem, teraz to chciałam powiedzieć z kubkiem jakiejś tam ciepłej herbaty, ale no taka pogoda to raczej nie. Ale no jeżeli czujecie się dobrze właśnie w ten sposób i dla Was to jest definicja wolności, to też ją realizujcie. Właśnie, obojętne jaka jest dla Was definicja wolności, idźcie w tym kierunku, żeby właśnie poczuć się wolnym, żeby korzystać z tego daru wolności. Tak to widzę, bardzo pięknie to wygląda. No i jeszcze jest tutaj ta, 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 ten dobrobyt nasz, którym, o którym mówiliśmy wcześniej, co już w ogóle ideolo. Dobra, lecimy dalej. Lecimy do przesłań dla singli. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to karta siły. Tutaj możecie mieć do czynienia z lwem. Następnie pojawia nam się siódemka kielichów i paź różdżek. Oh my god, tutaj się dzieje, moi drodzy, naprawdę dzieje się. I powiem Wam, że z tego co widzę, no tutaj Wy przyciągacie, Wy przyciągacie, Wy emanujecie taką naprawdę Mm, piękną energią, która zachęca ludzi, żeby właśnie spędzali czas w Waszym towarzystwie, bo czują się swobodnie, bo czują się komfortowo, ale jest tyle tych osób wokół Was, zobaczcie, macie tyle opcji, tyle po prostu możecie przebierać jak w czym, w ulęgałkach chyba się mówi, nie? Przebierać jak, no chyba tak. Więc możecie przebierać, spotykać się, właśnie traktujcie, traktujcie to jako wolność. Właśnie, że nie tak, że o dobra, spotykam się z jedną osobą, jakby na, na niej zakończę. Mm, spotykanie się, randkowanie wcale nie oznacza, że musicie być z kimś w związku, tak? Że jakby do tego dążycie. Na razie możecie się przecież właśnie pospotykać z jedną osobą, pospotykać z drugą, pospotykać z trzecią, znaleźć dopasowanie. Ja nie zdziwiłabym się, gdyby tutaj właśnie, nie wiem, jakiś Tinder albo Facebook Dating App albo Nie wiem, cokolwiek. Badoo chyba jeszcze, nie? Chyba coś takiego, ale Badoo to tak mi się kojarzy już jako taka stara aplikacja, nie? No ale może wiecie, jeszcze, jeszcze na pewno ktoś z tego korzysta. O, sympatia jeszcze była, nie? Więc no tutaj ja czuję tutaj takie, że o, pospotykam się z ludźmi. Oczywiście możecie spotykać te osoby po prostu, tak? Bez, bez używania aplikacji, bez jakiegoś e, kombinowania. Przepraszam, że ja tak czasami e, gubię wątek, ale mój pies się rozbudził. Jak przez cały dzień spał, to jak stwierdziłam, że zrobię czytanie dla Was, to mój pies stwierdził, że to ja Ci poprzeszkadzam. <laughs> No więc tak. No i tutaj wracając już do czytania, no widzę, że macie w czym przebierać. Możecie się spotykać. Nie widzę tutaj jeszcze zdecydowania, więc mam wrażenie, że na razie to takie popróbuję, pospotykam się. O, możliwe, że jesteście świeżo po jakiejś, to, po jakiejś takiej dłuższej relacji i stwierdzacie, że jesteście gotowi na, na randkowanie ponowne. I randkujecie, badacie grunt, sprawdzacie co i jak, e, ale na razie nie chcecie nikomu nic obiecywać. E, I to myślę, że jest zdrowe, z racji tego, że no, nie musicie nikomu nic obiecywać, zobaczycie, jak to będzie szło. E, I uważam, że to jest takie całkiem, całkiem racjonalne, całkiem normalne podejście do sprawy. Fajnie, że macie tyle opcji, fajnie, że zebraliście się na tę siłę. To też może być ten moment, w którym w którym właśnie, nie wiem, byliście przeciwni, dajmy na to tym aplikacjom, tak, albo przeciwni na razie randkowaniu, nie byliście gotowi, a teraz zebraliście właśnie w sobie tę siłę i takie okej, to ja spróbuję w takim razie, to, to może być coś dla mnie i idziecie w to. Niesamowita sprawa, bardzo ładnie to wygląda, bardzo mi się podoba, no i mam nadzieję, że tak, e, tak będziecie mogli sobie faktycznie poprzebierać, jak w tych ulęgałkach, tak, tak to widzę. Zabieram e, karty, dzięki single. Przechodzimy do osób w związkach i tutaj mamy ósemkę różdżek. No i powiem Wam, że ta karta naprawdę mi krzyczy wolność. Naprawdę mi krzyczy wolność. Następnie mamy szóstkę różdżek. Nie wiem, myślę, że część z Was nie, nie czuje tych kart. Ja czuję, to jest tarot surrealistyczny. No ja mam bzika na punkcie sztuki, więc ten surrealizm tak mnie uderza. No powiem Wam, że no też się dzieje i też jest właśnie taka fajna energia tego, że no i dodatkowo te, te, ta, ta, te całe nasze, ten cały dobrobyt też tu nam się przejawia, w ogóle Rycerz Pentakli. I tak jak mówiłam wcześniej, że Wy faktycznie gdzieś tam rozdajecie, rozdajecie. <laughs> Chciałabym, gdyby, żebyście rozdawali pieniądze, ale wydajecie pieniądze, mm, ale te pieniądze bardzo szybko do Was wracają. Nie wiem, czy Wy słyszeliście o takim prawie, że właśnie jak, jak wydajecie, to te pieniądze właśnie puszczacie w ruch, co oznacza, że one do Was wracają. Powiem Wam, że raz miałam taką sytuację, że tak mówię, kurczę, no mogłabym mieć więcej e, gdzieś tam na koncie, no ale poszłam gdzieś na jakieś zakupy, wydałam całkiem, całkiem, poka- całkiem pokaźną kwotę i powiem Wam, że nagle coś tam się zadziało, jeżeli chodzi o jakieś tam zlecenia i tak dalej. Także tak, i, i miałam taką myśl właśnie tego samego dnia rano, że, że o, mogłam coś zarobić, ale no dobra, jakby idę na zakupy, nie? Bo puszczę te pieniądze w ruch i poszły i po prostu tak to fajnie zadziałało, więc no ja wierzę w tę teorię, nie zawsze się sprawdza, także uwaga. A Wy tutaj właśnie ze swoim partnerem e, może wydajecie pieniążki na no właśnie na taki czas jakościowy, na spędzanie tego czasu razem w jakiś fajny, fajny sposób. Możliwe, że podróżujecie razem, idziecie do restauracji, po prostu randkujecie i no powiedzmy, że nie oszczędzacie na tym, bo, bo naprawdę czujecie się komfortowo w tym momencie i no po to są pieniądze, żeby je wydawać. Oczywiście miejcie oszczędności, to jest jakby też kolejny punkt. No wiem, że w dzisiejszych czasach nie jest to najprostsze, ale warto mieć jakieś zaskórniaki, tak na czarną godzinę. Natomiast no tutaj ja czuję właśnie, że dużo się dzieje. Właśnie zobaczcie, ósemka różdżek. To jest cały czas coś, cały czas coś. To jest karta, która naprawdę ma w sobie najwięcej ruchu ze wszystkich kart. E, oprócz rydwanu może, tak? Bo to jest cały czas działamy, działamy, robimy, robimy e, i czujemy się przy tym fenomenalnie. To jest troszkę tak, jakbyście właśnie dodawali czegoś do swojego związku, czego może nie było, albo nie zauważaliście tego aż tak bardzo, albo nie zauważaliście braku, a teraz stwierdzacie, że pobawmy się, spróbujmy, cieszmy się życiem, a no pieniądze pomagają w radości, tak? Pieniądze pomagają w radości właśnie z życia, bo czasami pozwalają nam na zrobienie czegoś, na co normalnie byśmy sobie nie pozwolili. Natomiast uważam, że jakby nie było tak, pieniądze szczęścia nie dają, ale to, w jaki sposób te pieniądze potrafimy wydać, czasami daje. No bo nawet pójście właśnie na cudowne jedzenie. Ja jestem foodie, ja lubię jeść, ja lubię chodzić do knajp, gdzieś tam coś ciekawego poznawać, także mi to daje radość, ale no muszę czymś zapłacić, nie? Więc, więc czasami tak, czasami tak, ale można robić też rzeczy, które nie wymagają aż takich wydatków. To zależy, yy, co chcecie zrobić po prostu. Może macie po prostu listę rzeczy, którą chcecie zrobić. Ja mam. E, więc, e, więc naprawdę realizujcie się, poczujcie tę wolność, poczujcie właśnie wolność, nawet jak jesteście w związku, e, bo, bo związek to wcale nie oznacza niewola, tak? To nie jest jednoznacznie z niewolą, e, czy tam właśnie z zamknięciem się na wszystko inne. Otwórzcie się na wszystko inne, chociaż ja myślę, że jesteście otwarci, tylko po prostu chcecie jeszcze więcej. Fajnie to wygląda, naprawdę podoba mi się to. Ja bym chciała być tutaj zaangażowana w to wszystko. <laughs> Dobra, dzięki bardzo, moje drogie skorpionki w związkach. Przechodzimy dalej. I co mamy dalej? Dalej mamy pracę, karierę, finanse. Królowa kielichów. Mhm. Tutaj pojawia nam się siódemka, e, siódemka kielichów znowu. I pojawia nam się trójka, e, trójka pentakli. Jest to energia współpracy, jest to energia... Mm, tutaj mamy pracy materialnej, powiedzmy. Tutaj mamy bardzo dużo, e, bardzo dużo różnych opcji. No jest Królowa Kielichów. Macie spełnienie emocjonalne. Zacznijmy od tego. Jest właśnie to poczucie, że jest dobrze. Jest naprawdę dobrze, jest przyjemnie, jest tak, jak powinno być. Wiecie co, to jest takie uczucie, do którego myślę, że część z nas w ogóle nie myśli, żeby dążyć, jeżeli chodzi o pracę. Bo bardzo często, co jest zdrowym podejściem jak najbardziej, bo w każdym podejściu jest jakaś logika, jakiś sens. Mm, może no, pracoholizm też jest, ma logikę jakąś, nie najlepszą, ale ma. Um, Ale tutaj mam wrażenie, że Wy właśnie czujecie się dobrze w tym, co robicie. Sprawia Wam to taką emocjonalną też satysfakcję. Może jesteście w stanie właśnie komuś pomóc i to Wam daje po prostu motywację do tego, żeby iść następnego dnia do pracy. Ja powiem Wam, że ja tak mam mm, w moim zawodzie, w tarocie też tak mam, bo wierzę w to, że do kogoś to trafi, do tej osoby, która ma to usłyszeć i jak potem czytam jakieś komentarze, że to jest moje przesłanie, to jest to, jest to, to ja wiem, że spełniłam swoją misję. Cudowne uczucie i mam wrażenie, że Wy też macie coś takiego, nawet jeżeli jesteście, e, nawet jeżeli no to jest taka mała pomoc, tak? Czyli nie wiem, pracujecie w sklepie i pokazujecie komuś, gdzie coś leży, to też jest tak, to jest po prostu taka zwykła ludzka uprzejmość. I Wy to macie i czujecie się właśnie komfortowo w tym, czy, co robicie. I dodatkowo macie fajnych współpracowników, dobrze Wam się z nimi układa yy, i... I bądźcie za nich wdzięczni, bądźcie za nich wdzięczni. Myślę, że to powinno wylądować na Waszej liście wdzięczności. Jeżeli jeszcze jej nie robicie, to zachęcam. E, Dodatkowo jesteście magnesem, naprawdę jesteście magnesem na możliwości, jesteście magnesem na właśnie nowe jakieś możliwości finansowe, rozwojowe też, więc teraz to jest ten moment, kiedy Wy musicie się naprawdę pozastanawiać, co wybrać. Ja bym porozmawiała o tym właśnie ze współpracownikiem, właśnie sobie przeanalizowała, zobaczyła, jaką ta osoba ma perspektywę, może nie zauważacie czegoś. Korzystajcie, korzystajcie z tej pozytywnej energii, którą roztaczają wokół Was też inni. Tak, ale tutaj pojawia nam się na pewno jakiś tam sukces, jakieś osiągnięcie, więc myślę, że ten, ten czas najbliższy właśnie, jeżeli chodzi o pracę, będzie dla Was naprawdę satysfakcjonujący. No, tak to widzę. Zabieram karty na pracę, karierę, finanse i przechodzimy do ducha, moi drodzy. Duch, pojawia nam się na początku karta ryb w ogóle. E, tak, i to jest wisielec. Dwójka pentakli, to jak to niezdecydowanie, to musi się dwójka pentakli pojawić i pojawia nam się sprawiedliwość. Sprawiedliwość jest, um, akurat tutaj dlatego trochę miałam taki chichot, bo sprawiedliwość jest taką trochę kartą chichotu losu według mnie, bo ona jest wymierzona, wiesz, zbalansowana i tak dalej, a, a najczęściej właśnie nie wie, co ma ze sobą zrobić, nie? Więc to jest, to jest ciekawa sprawa. No i tutaj też mamy dwójkę pentakli, która też waży opcje, zastanawia się, hmm, hmm, hmm. No i ma tutaj ten problem z podjęciem decyzji. Wiecie co, no jedyną kartą, która tutaj nam coś sugeruje, to zrobienie, to ten właśnie nasz wisielec, który mówi, żebyśmy wyszli z naszego pudełeczka i zaczęli myśleć nieszablonowo. Czyli pomyśleli o tym, co normalnie bym wybrał i, i zrobili właśnie taki odwrotną psychologię, to ja wybiorę co innego. To ja wybiorę w ogóle coś, coś z zupełnie innej bajki. I to może Wam pomagać troszkę w, w podjęciu decyzji i może to jest właśnie ten Wasz dar, dar wolności, że nie musicie iść utartą ścieżką, nie musicie iść takim schematem. Zróbcie coś właśnie odwrotnego, spójrzcie na coś z innej strony. Wisielec to też karta poświęcenia. Może poświęćmy swoje rytuały na, na zasadzie nowych, na, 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 nowej, na nowe rytuały, tak? Jest to naprawdę ciekawa, ciekawa sprawa. I myślę, że tak już idąc, idąc tutaj ładnie ścieżką, którą sobie wytyczyliśmy, że to później pozwoli Wam właśnie złapać ten balans sprawiedliwości, ten balans sprawiedliwości, do której dąży ta karta, do której, bo ona... I właśnie ta sprawiedliwość, która wnosi umiar, która ma wnieść umiar w wasze życie, powoli, powoli będzie odhaczana, powoli zacznie po prostu mieć, e, mieć sens w tym wszystkim, tak? Bo na razie tutaj widzę dużo takich e, niestałych rzeczy, ale właśnie to jest ten wasz, ten wasz dar wolności, że w wolności nie wszystko jest oczywiste, nie wszystko jest mm, stałym gruntem, ale powoli do tego dążymy. Tak to widzę, moi drodzy, zabieram karty e, tutaj na czytanie dla ducha i emocji, a teraz przechodzimy do czytania Ty plus każdy znak zodiaku. I pierwsze, e, pierwsza konfiguracja mm, znaków to, y, to Skorpion plus Baran i tutaj pojawia nam się dziesiątka pentakli. No przy Baranie czujecie się fenomenalnie, właśnie czujecie, że macie druha w tej osobie, macie przyjaciela w tej osobie, naprawdę możecie na, tą, na tej osobie polegać. Mm. To jest ktoś, kto pokazuje Wam, że można się czuć komfortowo w czyimś towarzystwie. To jest taka definicja wręcz komfortu. Może być to właśnie osoba dla Was na tyle bliska, że no, znacie się x lat, może akurat dziesięć i po prostu czujecie się, no możecie być sobą, tak? Możecie być w stu procentach sobą. Tak to widzę. Dobra, mamy połączenie z bykiem i tutaj u byków pojawia nam się czwórka kielichów. No, ja czuję tutaj trochę taką... Myślę, że trochę znudzenie, bo macie wrażenie, że no ile można, nie wiem, powtarzać te same historie, a byki mają taką tendencję w ogóle, że często powtarzają to samo i takie okej, ale ja już to słyszałem. Więc nie zdziwiłabym się, gdyby właśnie Was nudziły wręcz byki, albo no będziecie mieli taki stosunek, no dobra, no niby fajnie, ale no ile można, ile można i tak długo jeszcze, trochę popatrzycie na zegarek i takie okej, a ta się dalej rozwodzi na ten temat, nie? To jest bardzo możliwe, że właśnie tutaj z bykiem będziecie mieć właśnie tego typu e, relacje, albo po prostu będziecie tak zafrapowani swoim życiem i właśnie tym poczuciem wolności, że no te przyziemne problemy byka nie będą dla Was interesujące w jakikolwiek sposób. E, dobra, mamy teraz bliźniaki. Z bliźniakami pojawia nam się piątka pentakli. E, no powiem Wam tak, no może, możecie się przejechać na osobie spod znaku bliźniąt. To jest trochę karta, która mówi nam o tym właśnie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. No ja to teraz tak widzę, że możecie mieć jakiś problem, liczycie na to, że bliźnięta Wam pomogą, a bliźnięta patrzą w inną stronę. Jakby w ogóle mam wrażenie, że to może być ten problem, że, że jesteście ignorowani wręcz. I okej, możliwe, że dla bliźniąt Wasz problem nie jest aż tak wielki, ale no tutaj ta postawa ignoranta i właśnie coś się Wam dzieje, a bliźnięta patrzą w innym kierunku, no nie zdziwiłabym się, gdyby tak to wyglądało niestety. To nie jest fajne, to nie jest przyjacielskie, to jest po prostu przykre.
Dobra, mamy raczki i z rakiem pojawia nam się Królowa Mieczy. Tutaj bardzo dużo szczerości, otwartych rozmów, właśnie relacja, która polega na otwartości. Jeżeli tego nie było wcześniej, myślę, że też dowiecie się wielu rzeczy, możecie się dowiedzieć wielu rzeczy właśnie od raka w tym miesiącu. Bo, no bo rak postawił właśnie na, takie, na taką grę w otwarte karty. Wy też w to idźcie, po prostu bądźcie bez ogródek. Z tym, że przy Królowej Mieczy, no nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała, że przy Królowej Mieczy, no czasami ta subtelność gdzieś tam niknie, no i niby takt powinien być, a nie zawsze jest. Więc no może, może być po prostu taka aż bolesna ta szczerość. Dobra, to był rak, teraz lew. Yy, przy lwie podobna energia w ogóle, tylko bardziej taka, mm, mam wrażenie, że soczysta, konkretna. Yy, nie zdziwiłabym się, gdyby właśnie wasze rozmowy to były może takie, właśnie takie chłodne, takie wręcz biznesowe bym powiedziała, że o, ja bym chciał, żeby to, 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 okej, dobra, nie? Nie ma tutaj za dużo, tak? Niby... No, bo, bo jakby nie było, Król Mieczy to jest bardzo elokwentna karta, potrafi się wypowiadać, ale po prostu rzuca takimi, że tak powiem, zimnymi rzeczami, zimnymi słowami, że nie za bardzo macie do czego się ustosunkować. To tak jakby, jakbyście napisali właśnie do osoby spod znaku lwa, hej, co tam? A ta osoba by napisała, nic ciekawego. Eee, Okej, no co ja mam z tym zrobić, tak? Nic, żadnej elaboracji, dodatkowych e, jakichś tam detali, nie, po co? Więc mam wrażenie, że taki chłodny trochę, e, chłodny trochę, mm, może nie związek, ale relacja. Dobra, mamy pannę i tutaj czwórka różdżek. Z panną może jakieś wesele, może jakaś celebracja, może spotkanie właśnie z osobą spod znaku panny. Czuję tutaj właśnie taką energię, no, no bardzo przyjemną, właśnie letnią, może nawet festiwalową, taką, że no cieszymy się właśnie spotkaniem, że możemy pospędzić dać trochę razem czasu. Właśnie taka bardzo, bardzo przyjemna, ciepła, cudowna energia. Przy pannie możecie naprawdę, będziecie czuli taki cały czas uśmiech na twarzy, że jak fajnie, jak cudownie, jaki, jaki fajny mamy vibe, jaką fajną mamy atmosferę. Super, bardzo ładnie. Spotykajcie się z panną jak najwięcej. Mm. Następnie mamy wagę i tutaj <laughs> pojawia nam się, pojawia nam się wisielec i myślę, że waga będzie Wam pokazywała właśnie te, te rzeczy, te, te sytuacje i tak dalej z zupełnie innej perspektywy. Bardzo fajny rozmówca. Mam nadzieję, że będzie potrafiła faktycznie się wypowiedzieć na jakiś temat, bo waga jest raczej z tych znaków, które um, no uważają na to, co mówią, a czasami, bo, bo czasami walną taką straszną głupotę. E, I powiem Wam, że mam kolegę spod znaku wagi i też e, kiedyś rzucił tekstem, no, że e, od czasu, raz na jakiś czas to nawet góra pierdnie. I my tak z moją koleżanką się patrzymy, coś się nie, coś się nie zgadza w tym przysłowiu. Ale on jest spod znaku wagi, tam powinna być kura, góra, jeden pies, nie? E, no i od tej pory zazwyczaj właśnie przekręcamy to przysłowie. Także no nie zdziwiłabym się, gdyby właśnie waga tutaj uważała na swoje słowa, kiedy opowiada o czymś innym, bo ma zupełnie inne rzeczy w głowie niż wy.
Ale uważa na te słowa, no bo boi się, że właśnie walnie, no dajmy tak, na taką, taką głupotkę, jeżeli chodzi o przysłowie albo porównanie do czegoś, także no. Tu myślę, że będzie tak to wyglądało. Mamy połączenie skorpion-skorpion, tutaj paź kielichów. To jest śmieszne, bo, mm, bo na jakimś poziomie wy się emocjonalnie zgrywacie, rozumiecie, ale to jest tak, tego jest tak mało, tego zrozumienia, bo mimo tego, że jesteście z tego samego znaku, możliwe, że jedno jest z końca października, drugie jest z listopada, zupełnie inna energia. I, mm, i niby się dogadujecie, ale czasami macie takie, Boże, co się, co, jakby skąd to się wzięło w głowie tej drugiej osoby? Skąd ten pomysł? Skąd to uczucie? Skąd po prostu? Macie takie wielkie trzy znaki zapytania nad sobą i takie, Boże, jak, jak? E, no, niby ten sam znak, a, a całkowicie inny. Dobra, lecimy dalej, lecimy do strzelców. Tutaj szóstka różdżek. No, strzelcy traktują Was naprawdę jako takie wow. Cokolwiek wy powiecie, jakkolwiek wiecie, nie, nie, nie zrobicie jakiegokolwiek kroku, to jest takie, ale super. <laughs> Bardzo przyjemna energia, taka um, wnosząca, nie wiem, może nie to, że autorytet, ale taki wzorzec w jakiś sposób, że faktycznie jesteście podziwiani i, i czujecie to, i czujecie to i Wam to naprawdę będzie schlebiało, bo, y, że tak powiem, strzelec to może nawet całować ziemię, po której chodzicie. Ech, jest takie chyba powiedzonko. Mm, nie wiem, czy tutaj nie robię kalki z angielskiego, ale bywa. I fajnie, bo to jest naprawdę urocze, że nie wiem, zauważycie, że strzelec zaczyna robić coś jak wy, albo ma, zaczyna mieć jakieś powiedzonko jak wy. To nie musi być nic wielkiego, ale, ale takie, to jest miłe. To jest miłe, że ktoś tam przejmuje wasze, w jakiś nieświadomy nawet czasami sposób, ale przejmuje wasze zachowania. Dobra, lecimy dalej, lecimy do koziorożca i tu jest koziorożcem ósemka kielichów. No myślę, że z koziorożcem będziecie się od siebie w jakiś sposób oddalać, nie do końca jesteście na tej samej stronie, nie, nie czujecie tego. I myślę, że w najbliższym czasie po prostu może będzie to jakiś dystans chwilowy, wykreowanie tego dystansu, ale no nie, nie macie tego same, nie macie tej samej energii. I yy, myślę, że obydwoje, obydwie strony stwierdzą, że okej, to może po prostu nawet, nawet nie musicie tego werbalizować. Możecie po prostu powiedzieć, że pomyśleć sobie, że no na razie może tak właśnie lekka przerwa, um, oddalenie się od siebie, bo trzeba się dostroić energetycznie, tak? A im jesteśmy razem, tym bardziej się rozstrajamy. Także tutaj też paradoksy. Lecimy do wodników i z wodnikiem dziewiątka mieczy. Na wodniki uważamy. Myślę, że tutaj mogło już się mleko rozlać, bo ja czuję tutaj dużo zranienia i właśnie takiego dlaczego? Dlaczego mi to zrobiłeś? Dlaczego to powiedziałeś? Dlaczego tak się zachowałeś? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Macie ogromny, ogrom pytań, które na razie pozostaną bez odpowiedzi. I wodnik tutaj mm, mógł coś odwalić. Wodnik jest raczej z tych znaków, które filtra nie posiadają, więc czasami jak coś rzucą wodniki, to jest takie o kurde, jak to tak, to, jak, nie? Jak tak można powiedzieć? Wy nie jesteście lepsi. I myślę, że tutaj padło co? No jakby Co, siekiera na kamień? Nie. Kosa, kosa na kamień, kosa na kamień, że tak właśnie zaczyna, zaczęło iskrzyć i yy, zaczęło się dziać, po prostu zaczęło się dziać i się zastanawiacie, dlaczego w ogóle, co tu się odwaliło. No, jest to nieprzyjemna energia i jest Wam przykro, ale uwierzcie mi, druga strona, czyli wodnik, też nie rozumie, co tam się zadziało. Myślę, że trzeba odpocząć chwilę, po zrobić wdech, wydech, wdech, wydech i później pójść, może nie to, że na konfrontację, ale porozmawiać ze sobą. I lecimy do ostatniego połączenia, czyli połączenia z rybami. Tu pojawia nam się cesarz. E, no ciekawie, szczególnie, że to jest znak wodny, znak wodny i pojawia nam się z, y, cesarz, który symboliz- symbolizuje ogień, symbolizuje Marsa, ale Mars jest wasz. Mars jest Skorpioni. Więc myślę, że to wy przejmujecie inicjatywę, to wy się odzywacie do ryb, to wy nawiązujecie kontakt, wy proponujecie, nie wiem, spotkań, wy przejmujecie ster po prostu. Bo ryby mogą być lekko pasywne. Wydaje mi się, że jako że ja jestem rybą, że mogą być zalatane, bo ja w tym momencie jestem strasznie zalatana, więc jeżeli, nie wiem, ktoś mi nie zaproponuje jakiegoś spotkania, jakiegoś wyjścia, to ja raczej z inicjatywą nie wyjdę, bo po prostu mam rzeczy po kokardy do ogarnięcia. Zaczynając od Was tutaj, moi drodzy YouTubowcy, bo czytania miesięczne, roczne i po prostu jeszcze tygodniówki, więc szaleństwo. Także no nie zdziwiłabym się, gdybyście musieli się, że tak powiem, jeżeli oczywiście chcecie, to właśnie do takich ryb odezwać, bo mogą mieć też, e, też urwanie głowy, bo gdzieś tam biorę to na, swoi, na swoim przykładzie. No. Tyle na dziś, moi drodzy. Dziękuję Wam ślicznie. Mam nadzieję, że czytanie zarezonuje. Dawajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie o serduszkach energii, buziaczki i widzimy się w kolejnych.